Marking your time on
Cześć, z tej strony Mason. Witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przedstawię wam bardzo przez was wyczekiwanego e, buga na niewidzialność. Mam nadzieję, że z niego skorzystacie, bo naprawdę jak S S O usunęło jakby ten stary interfejs, to ja już mówię, nie, no naprawdę nie będzie możliwości. Ale jednak udało się coś wykombinować, e, więc ja już chyba więcej nie przedłużam. A i jak coś, to ja to nagrywam zaraz po live'ie, więc y, mój głos może nie być już w takiej kondycji y, jak y, zwykle. Jeszcze muszę wam chwileczkę przerwać, bo muszę wam zaprezentować pięciu ostatnich subskrybentów. Bardzo dziękuję za subskrypcję. A jeżeli ty, mój drogi widzu, jeszcze mnie nie subskrybujesz, to bardzo serdecznie do tego zapraszam. A póki jesteśmy przy zapraszaniu, bardzo serdecznie zapraszam was na mojego Instagrama. Nazwa wyświetla wam się właśnie na ekranie. Wrzucam tam dużo fajnych fotek, relacji, e, jak tam idzie przygotowania do filmików i do bugów, e, więc tam was zapraszam. Jedziemy sobie, jedziemy pod wózeczką. Jedziemy sobie do ujeżdżalni. Aha. W ogóle napiszcie mi, e, co sądzicie o tych nowych ubiorach z okazji e, tęczowego festiwalu. Więc tak, jedziemy sobie do ujeżdżalni i tutaj mamy sektor taki i mamy sektor taki, w którym są wyścigi, ale wyścigi nas nie interesują. My jedziemy sobie do tego sektoru. No i tak. E, wszystko fajnie, pięknie, jedziemy sobie tutaj. I teraz tak, powiem wam, że na samym począteczku, na samym począteczku klikamy na imię naszego konia Moonlighta, klikamy na zmień nazwę, klikamy na losowe i zamykamy. No i wszystko fajnie. Teraz, jak już jesteśmy obok komputerka, to klikamy na komputerek, klikamy tutaj na ten tryb zdjęć, zamykamy go o, klikamy jeszcze raz na tryb zdjęć i klikamy Escape na klawiaturze. I teraz tak, pokazał nam się nam nasz interfejs, więc po prostu to jest to, o co nam przez cały czas chodziło. I teraz po prostu jedyne, co musimy zrobić, to kliknąć znów na imię naszego konia, znów na zmień nazwę, znów na losowe i zamknąć. I, i teraz jesteśmy tutaj. I już możemy normalnie się poruszać, kochani.
I to tyle z tego buga na niewidzialność i udowodnię wam po prostu, że to działa. Tylko troszeczkę on nie działa. E, mogę się teraz tutaj trochę o to wszystko uderzać, ale to nieważne. Nie działa tak jak ten, e, który był wcześniej, no bo e, tutaj będziemy mieli zawsze ten napis i to tutaj. Ale tak, możemy sobie zamknąć interfejs. Na razie musicie używać tego buga, jeżeli chcecie być niewidzialni w S S O. E, I wszystko, co wam dzisiaj chciałem zaprezentować, to chyba e, wam zaprezentowałem. A więc tak, klikamy, jeżeli już chcemy przestać, no to klikamy na anuluj. No i to tyle. Więc tak, mam nadzieję, że ten filmik wam się przydał i spodobał. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!